Z wielką pompą świętowali 50-lecie zawodowej służby pożarniczej i wojewódzkie obchody Dnia Strażaka strażacy w Tarnobrzegu. Były odznaczenia, awanse, pamiątkowe tablice i defilady. Wszystko w gorącym słońcu sobotniego popołudnia. Rozpoczęło się od odsłonięcia pamiątkowej tablicy, która teraz jest dowodem rzeczowym na 50 lat zawodowej służby. Potem była uroczysta msza święta, podczas której biskup pomocniczy Edward Frankowski poświęcił sztandar. Część oficjalną uroczystości wraz z przemówieniami zaplanowano na placu. Wśród reprezentacyjnych służb mundurowych i wielu przedstawicieli władz uroczyście wbito gwoździe i przekazano sztandar strażakom. W centrum miasta uhonorowano też strażaków odznaczeniami i nominacjami na wyższe stopnie zawodowe. Na specjalne wyróżnienie i tytuł zasłużonego tarnobrzeżanina zapracował nadbrygadier Bogdan Kuliga. Podkarpacki komendant Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie dobrze spisał się w sytuacji zagrożenia powodzią w naszym mieście.
Nimi osobiście dowodził zarówno w
Obchodom oprócz uroczystych defilad towarzyszyły dźwięki orkiestry dętej OSP Gać.